Jak wiecie, nigdy mi nie przyszło na myśl nawet, że ja mogę napisać książkę, przecież jestem matematyk, umysł ścisły, gdzie mi do y, humanisty, a do tego pisanie książki historycznej, tak? Nie mówiąc tu, żeby to dotyczyło mojej wsi czy mojej rodziny, bo przecież w sześćdziesiątym ósmym roku wyjechałem, ponad pięćdziesiąt lat temu.
Tym bardziej.
pięćdziesiąt. Tak, jak przeglądaliście książkę, to chciałem tylko znaleźć jedną rzecz. Kiedy urodził się mój dziadek? Żeby napisać na pomniku.
Tak, to jest
To była jedna rzecz. A jak oczywiście w zbieg okoliczności zostałem już emerytem. A jak znalazłem tą jedną rzecz, która mi bardzo długo, dużo zajęła czasu, no to zacząłem właśnie szukać głębiej, głębiej, czy do tych, jakie są dokumenty. A dokumenty są do osiemnastego wieku. I budowałem jakby drzewo genealogiczne e, swojej rodziny przy okazji, tak? I oczywiście e, niestety nic tam nie ma tak ciekawego oprócz nazwisk, e, dat urodzenia, dat śmierci. E, wszyscy są ze stanu chłopskiego, więc e, na pewno jest kilka e, ciekawych postaci, ale to trzeba by e, przecież przeanalizować na podstawie tylko metryk czy dokumentów tych metrykalnych, e, aktu urodzenia, ślubu, czy...
To z tym Lubomirskim to nie bardzo trafiłem, nie?
Bardzo dobrze trafiłeś, no. E, tam jakby się tak wczytał dokładnie, to wiesz, zaraz ci jeszcze oczywiście zaraz e, powiem. Więc e, i oczywiście wszyscy mieszkali na, czy pochodzili z Mazowsza. Nie ma tam, e, oczywiście mówimy o tych, którzy, zrobiłem to drzewo genealogiczne tylko na osobiście dotkniętych dokumentach. Nic nie myślałem, tylko to, co znalazłem, co przeczytałem, to zrobiłem. I teraz dla ciekawości, bo oczywiście w książce jest drzewo genealogiczne moje, które tam jest, nie mieści się, jest aż na dziewięciu stronach.
Trochę nieczy, nieczytelne trochę, tak.
No bo tak, oczywiście nieczytelne, ale to trzeba by zrobić zdjęcie, bo to jest łamanie A trzy, ale, ta, ale jednocześnie zrobiłem drzewo genealogiczne mojego syna Michała.
Bo jest na iluś stronach.
Poproś asystentkę do pomocy w rozwinięciu.
No właśnie i teraz, chodź, już Małgosia, chodź.
Zgłaszam się. Asystentka, asystentka.
I to jest drzewo genealogiczne i wydrukowałem
O, jakie piękne, o, jakie piękne.
mojego syna Michała.
Gdzie jest Michał?
Na dole.
Tu na samym dole.
Na dole.
Od Michała.
Michał Leczkowski.
Tak. No.
Aha, czyli jest, jest rodzina Heni też tu jest,
A zaczyna się od Ojej!
Nie.
tak?
Też część nie jest, jest.
Nie ma? Części musi być, no bo tego jest, jesteś ty.
To po prawej stronie jest, jest. A czy nie, z rodziny żony jestem w trakcie robienia, bo nie ma aż takiego wielkiego wsparcia ani zacięcia. I do tego nie ma dokumentu, bo w województwie łódzkim jest to dużo zeskanowane w internecie, a województwo mazowieckie niestety, czy okolice Płocka, tak jak żona pochodzi, niestety
Dokumentów, dokumentów nie ma.
Aj, nie, nie patrz mi z głową.
trzeba jeździć do archiwum, żeby znaleźć. Ale dużo, w linii prostej to właściwie wszystkich znalazłem do tego osiemnastego wieku. I wydrukowane oczywiście po prostu własnym sumptem dla pokazania, wie, bo normalnie to jest w internecie i się przegląda klatkami, kawałkami i
A tu jest całość, tak.
Coś dalej niż znaleźć, to trzeba było zrobić wielokropek i potem Adam i Ewa na.
Izbę Pamięci Rodu.
tak? Wspomnę o, nie o Adamie Ewie, ale to już anegdotycznie, przepraszam, e, e, żeby nie być go, gołosłownym czy gołosłownym, e, bo jak powiedziałem, jestem, e, wszystko co znalazłem tylko na dokumentach i są wszystko e, stanu chłopskiego. Tam jest niuans taki, że może być jeden, opisuję to, ale to pomijam ten fragment nie do udowodnienia. Ale już anegdotycznie, e, oczywiście nie ma na to dokumentu, bo nie ma, ale e, nazwisko Leczkowskie jest bardzo rzadkie w Polsce. E, głównie są na Pomorzu, w okolicy Gdańska, Elbląga, Tczewa, e, tam. I jakby e, niejaki historyk gdański, jak pisze o nazwie, bo tam są takie, po, wydał książkę Nazwiska Pomorzan i jako nazwisko Leczkowski podaje, że e, tym, jak to się mówi, pierwszym, pierwszym znanym i bardzo znanym e, obywatelem był Konrad Leczkow, wtedy się nazywał, był burmistrzem Gdańska. W tysiąc czterysta jedenastym roku został zamordowany przez Krzyżaka za to, że złożył hołd Jagielle zamiast Krzyżakom, bo wcześniej.
I osobiście tablicę żeśmy widzieli.
No i został pochowany z wielką pompą, wielkim to w kościele mariackim w Gdańsku.
Mariackim w Gdańsku, tak?
Jest specjalna tablica i oczywiście oglądaliśmy, mam to zdjęcia, jest na dzień dzisiejszy, ale to czy nie ma tego, oczywiście został
Jest tablica, jest, którą widzieliśmy. O.
Powiązania ta.
sko- skonfiskowany majątek i tak dalej, i tak dalej, przez Krzyżaków wszystko, ale no nie znajdziemy od piętnastego wieku kontynuacji.
Majątek. Kontynuacja.
W każdym razie na Pomorzu jest bardzo dużo nazwisk Leczkowski. Tutaj są jakby tylko jakieś odpryski.